Halo, halo, dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj opowieść pod tytułem Sztalugi. Opisuje ją Alicja Ziętek z Komorowa, która przeżyła śmierć kliniczną w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Zapraszam do wysłuchania. W moim przypadku do śmierci klinicznej doszło na skutek powikłanej ciąży. ósmego stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, około dwudziestej drugiej, dostałam silnego krwotoku, choć nie towarzyszyły temu bóle porodowe. Zrobiło mi się słabo i bardzo zimno. Przeraziłam się, że to koniec życia. Wezwana karetka przyjechała szybko i zabrała mnie do szpitala wprost na salę operacyjną, gdzie czekali już lekarze. Zostałam podłączona do aparatury. Anestezjolog odczytywał dane. Poczułam, że się duszę. Usilnie próbowałam złapać oddech. Usłyszałam słowa lekarza. Tracę kontakt z pacjentką, nie wyczuwam tętna, trzeba ratować dziecko. Głosy oddalały się, a obraz zlewał się w plamy. Nagle znów znalazłam się na sali operacyjnej. Czułam się dobrze, ujrzałam lekarzy krzątających się wokół jakiegoś ciała. Przybliżyłam się do stołu operacyjnego. To byłam ja. Odczułam wspólność tego ciała i siebie samej. Zaczęłam szukać logicznego wyjaśnienia mimo zszokowania tym rozdwojeniem. Tam na stole leżałam jak kłoda, a przecież jednocześnie byłam tu, zdrowa, ładna, mogłam się wznosić. Czyżby cudowne uzdrowienie? Podpłynęłam do okna. Na dworze było ciemno. Poczułam ciepło kaloryfera. Za wszelką cenę chciałam zwrócić na siebie uwagę lekarzy. Wpadłam w panikę. Zaczęłam krzyczeć, żeby nic mi nie robili, gdyż jestem zdrowa. Lekarze nie reagowali i nie dostrzegali mnie. Próby interwencji mnie wyczerpały. Wzniosłam się wyżej i tkwiłam w bezruchu. Energia powoli powracała. Byłam przekonana, że nadal jestem żywą istotą. Miałam przecież takie same cechy jak za życia. Moje zmysły, wzrok, węch, ruch działały normalnie. Nie odczuwałam tylko bólu i nie miałam poczucia ciężaru. Zaniepokojona tym niezrozumiałym zjawiskiem, zaczęłam się bardzo bać. Byłam już inna, bo mnie nikt nie dostrzegał. Dlaczego? Przecież żyję. Co mogło się stać?
Dotykałam różnych przedmiotów. Znowu podpłynęłam do okna. Postanowiłam poszukać kontaktu z ludźmi na zewnątrz. Wypłynęłam oknem. Unosiłam się nad ulicznymi latarniami, kierując się w stronę osiedla. Minęłam przejeżdżającego na rowerze mężczyznę. Spostrzegłam chłopaka i dziewczynę. Podeszłam do nich. Patrzyłam im w oczy. Myślałam, iż zbesztają mnie za to, że im przeszkadzam. Obeszłam ich wokoło, ale nadal, ale nadal nie reagowali. Chłopak przytulił dziewczynę i rozstali się. Krzyknęłam do nich: czy mnie nie widzicie? Zdałam sobie sprawę, że między mną a rzeczywistością jest jakaś bariera. Na dobre zaczęłam się denerwować. Usłyszałam głosy niesfornej grupy młodzieży. Szybko znalazłam się obok. Stanęłam im na drodze, pewna, że wpadną na mnie, a oni przeze mnie przeszli. Tak po prostu, jakby mnie nie było. Poczułam się zagrożona. Nagle znalazłam się na stacji warszawskiej kolei dojazdowej w Pruszkowie. Chciałam nią dalej podróżować. Spojrzałam na peronowy zegar, była pierwsza dwadzieścia w nocy. Kolejki o tej porze już nie jeżdżą. Postanowiłam wrócić do ciała, na sali. Tu i ówdzie widziałam jeszcze światła w oknach. Pomyślałam, to jeszcze jedna szansa. Zapukałam do jakiegoś okna na piętrze. Podeszła młoda dziewczyna i wyjrzała. Wślizgnęłam się do pokoju i stanęłam przed nią. Wtedy do pokoju weszła matka tej dziewczyny. Żadna z nich nie zwróciła na mnie uwagi. Zrozpaczona powróciłam na salę operacyjną. Próbowałam nawiązać kontakt z moim ciałem, którego już nikt nie dotykał. Niestety nie reagowało. Gdybym potrafiła, weszłabym do niego, połączyła się w jedność. Poczułam się jak w akwarium zrobionym z specjalnych luster. Ja mogłam obserwować świat na zewnątrz, natomiast ludzie z zewnątrz mnie nie widzieli. Wówczas dostrzegłam świetlisty, lśniąco biały promień. Nie parzył i nie raził. Spływał na mnie z góry. Wrażenie było niesamowite, jakby mnie przyzywał. Podążaj za mną, a ja znajdę ci drogę wyjścia. Skierowałam się w jego stronę. Szłam ku szczytowi tego promienia jak zahipnotyzowana. Poczułam się bezpieczna. Ten promień zdjął ze mnie strach, otoczył ciepłem. To była jak świadoma energia. Zbliżyłam się do punktu, który widziałam w oddali. Gdy osiągnęłam szczyt, wyłoniła się cudowna kraina. Harmonia barw tak wyrazistych, a jednocześnie niemal przeźroczystych, że nie da się tego opisać. Nie było koloru czarnego, brązowego ani szarego. Nie dostrzegłam ani jednego cienia. Zbliżając się do wrót tej krainy, stąpałam po łydki w jakiejś materii, przypominającej krystalicznie czystą wodę. Im byłam bliżej, tym jej poziom bardziej opadał aż do kostek. Widok, Widok ten tak mnie oczarował, że aż krzyknęłam z emocji. Boże, jakie śliczne, muszę to namalować. Nie mogłam oderwać oczu od tego, co ujrzałam. Zafascynowana chęcią malowania zapragnęłam powrócić do normalnej rzeczywistości. Trafiłam na salę operacyjną. Teraz widziałam ją nieco powyżej ode mnie, z pewnej odległości, jak ekran w sali kinowej. Kolory były zszarzałe. Widok ten pojawiał się za każdym razem, ilekroć pomyślałam o powrocie. Ponownie odwróciłam się ku cudownej krainie. Uczucie fascynacji nie opadało. Nadal jednak trwała szarpanina myśli. Żyję czy nie żyję? Bałam się, że jeżeli dotrę za daleko, nie będzie już odwrotu. Jednocześnie było mi żal porzucać taki cud przyrody. Pod wpływem przemożnego pragnienia namalowania tego wszystkiego, aby również inni poznali świat, w jakim się znajdowałam, postanowiłam powrócić. Wówczas jakaś siła zatrzymała mnie. Czułam ją fizycznie na karku i przeprowadziła przez szklisto-błękitną taflę przypominającą lód. Działo się to wbrew mojej woli. Tafla nie rozwierała się, nie marszczyła. Przenikałam przez nią jak przez ścianę z galarety. Teraz już nie obserwowałam tej niezwykłej rajskiej krainy. Ja tam byłam. Mogłam pójść, gdzie chciałam, wszystkiego dotknąć. Dokładnie przyglądałam się każdemu szczegółowi. Na horyzoncie wyłaniała się światłość, której promienie rozpraszały się ku górze. W zasięgu mojej ręki pojawiła się tęcza, półokrągła jak na ziemi. Miała te same kolory, żółty, niebieski, czerwony. Jednak od mojej strony szeroka, ku horyzontowi, zwężała się. Na ziemi tęcza zapowiada pogodę i świeżość powietrza, a tu? To zbiór podstawowych energii o różnej mocy i działaniu. Każda ujawnia się jako inna barwa. Pojawiła się taka myśl. Ta wędrówka po rajskiej krainie dawała mi nie tylko radość. Była też nauką oraz egzaminem własnej osobowości. Szłam dalej. Zainteresowały mnie kwiaty. Najwięcej było czerwonych tulipanów. Zatrzymałam się nad jednym z nich i przyglądałam mu się czule. Zaskoczyło mnie, że mogę się z nim porozumiewać telepatycznie. Miał swoją osobowość, mówił mi o sobie. Zaskoczona zwróciłam się ku następnemu i wszystkie do mnie mówiły. Miały swoje pragnienia i problemy, jak człowiek walczący o przetrwanie. Przeraziłam się, że depczę te żywe istoty. Spojrzałam pod nogi, jednak stąpałam, nie czyniąc im krzywdy. Zrozumiałam, że tu, gdzie jestem, każdy element, każda istota jest równie ważna. Wszystko stanowi jednakową wartość. Jakby w nagrodę za te myśli otrzymałam piękną białą szatę, a do mojej podświadomości dotarło zdanie: możesz sobie wybrać drogę i dalej nią podążać.
Mogłam zatem pójść ku promieniom światła lub zawrócić do ciała. Zwyciężyło wcześniejsze pragnienie. Z wielkim żalem wzniosłam się ponad cudowną krainą. W locie często jeszcze się ku niej odwracałam. Powoli oddalała się. Przestrzeń wokół mnie z niebieskiej stała się granatowa. Spostrzegłam przy sobie formę podobną do człowieka. Od zjawy emanowała dobroć. Przekazała mi telepatycznie: nie lękaj się. Moja obecność nie służy niczemu złemu. Możesz ze mną rozmawiać. Udzielę ci odpowiedzi na pytania, które zadasz. Jeśli zechcesz zawrócić, to mi powiedz. Zaczęłyśmy rozmawiać myślami. Ta zjawa była moim spowiednikiem, przewodnikiem, nauczycielem, a zarazem przyjacielem. Reagowała nawet na moje zwątpienia. Zastanawiałam się, czy na pewno jest dobra. Nakłoniła mnie do opowieści o sobie. Ujawniałam wszystkie sekrety mojego życia, dobre i złe. Gdy chciałam coś zataić, natychmiast widziałam, że on o tym wie. Od tej pory nie bałam się mówić o wszystkim, co uważałam za złe w moim życiu. Zrozumiałam, że zjawa postępuje jak prawdziwy przyjaciel. Nie karze, a poucza i objaśnia, wskazuje błędy, uczy, jak być krytycznym wobec siebie samego. W pewnej chwili wypaliłam: ja się do nieba nie nadaję, gdyż nie chodzę do kościoła na mszę, choć jestem katoliczką. Na to świetlista istota odparła: Kościół, jak każde inne miejsce na ziemi, jest zbudowany przez człowieka. Jeżeli wierzysz w Boga, wystarczy usiąść na kamieniu, nawet przy drodze, by się do Niego pomodlić. Tak omówiliśmy wszystkie uczynki, które mnie bolały. Film wspomnień przepływał bardzo szybko, a kadry zatrzymywały się tylko w momentach szczególnych, abym sama wyciągnęła z nich wnioski. Zrozumiałam, że jeśli dusza nie potrafi być krytyczna, gdyż została wychowana w egoizmie, to świetlista istota zmienia jej kierunek myśli. Potem zjawa mówiła jeszcze o podstawach istnienia i zachowaniu czystości ducha. Szybowałyśmy przez kosmos, mijając świetliste punkty, nie dające jednak blasku. W pewnym momencie zapragnęłam zobaczyć z góry ziemię. Skierowałyśmy się ku niej. Widziałam ją jak z satelity, przyglądałam się barwom i wtedy zadałam zjawie pytanie, czy Ziemi grozi zagłada? Ziemia, jak wszystkie organiczne twory we wszechświecie, ma swój okres istnienia. Od człowieka jednak zależy, jak długo będzie żyła, choć nie człowiek ją zabije, brzmiała odpowiedź. Człowiek będzie ją niszczył, ona będzie się odradzać, lecz jej energia będzie słabnąć. Istota mówiła jeszcze wiele na ten temat, ale było to dla mnie bardzo trudne, gdyż przerastało moją wiedzę o kosmosie. W pewnej chwili zbliżyłyśmy się do jakiejś różowej materii, która bardzo mnie zaciekawiła. Zjawa jednak zatrzymała się i ostrzegła: nie leć tam.
Poczułam zagrożenie, obawę, że coś wciągnie mnie w tą różową otchłań. Przestraszona zapragnęłam wreszcie powrócić do ciała. Znalazłam się w czarnym tunelu. Zjawy już nie było. Otworzyłam oczy, byłam jeszcze w szoku. Zobaczyłam lekarzy i salę z łóżkami. Leżałam na jednym z nich. Przy mnie stały cztery osoby. Nagle zapytałam, gdzie ja jestem, gdzie ta kraina? I poczerwieniałam ze wstydu, co sobie o mnie pomyślą. Jeden z lekarzy nawet się roześmiał. Przyłożyłam głowę do poduszki. Tak skończyła się moja śmierć kliniczna i wędrówka poza ciałem. Dzięki temu wiem, że ludzie, którzy ją przeżyli, są normalni, nie chorzy psychicznie. Pozornie w niczym nie odróżniają się od tłumu, powrócili natomiast stamtąd z wielkim bagażem przeżyć i odczuć, które nie zawsze mieszczą się w utartych schematach. Wiem też jedno, że w czasie tej wędrówki zdobyłam więcej wiedzy, więcej nauczyłam się i zrozumiałam niż przez całe wcześniejsze życie. Była to relacja Alicji Ziętek. Jego wówczas czterdziestojednoletnia autorka jest malarką. W swoich obrazach przekazuje wizje zapamiętane ze stanu śmierci klinicznej. Są one niezwykle sugestywne i plastyczne, choć jak mówi sama artystka, próba uwiecznienia na sztalugach własnych doznań wyniesionych z tamtej strony jest bardzo trudna. Dziękuję za dzisiaj. Mam nadzieję, że przyjdziecie wysłuchać kolejnej historii na moim kanale i mam nadzieję, że sekcja komentarzy zapełni się waszymi komentarzami. Pozdrawiam was bardzo, bardzo serdecznie. Cześć.